Dzień dobry, cześć, witam na kolejnym podcaście Łódź Kreatywnie. Dzisiaj zaczniemy troszkę inaczej. Jesteśmy też w nietypowym miejscu, bo w kawiarni. Były już podcasty na spacerze, teraz przyszedł czas na spotkania kawiarniane. Nie powiem Wam od razu, z kim będę dzisiaj rozmawiać. Myślę, że sami się domyślicie w trakcie. Cześć!
Cześć.
Zadam Ci pierwsze pytanie. Myślę, że już po pierwszym pytaniu wszyscy zrozumieją, kim jesteś. Jak to się zaczęło, czyli od ogółu do szczegółu, czy od szczegółu do ogółu?
Ja akurat zdecydowanie wybieram odpowiedź od szczegółu do ogółu. Przyznam, że czasami jest tak, że szczegół tak mnie zajmie, że o ogóle w ogóle zapominam. Schodzi on na drugi plan, w związku z tym absolutnie jestem po stronie szczegółów.
Ja oczywiście tę odpowiedź już znałam, ale myślę, że jest to super podpowiedź dla naszych słuchaczy. Teraz już spokojnie mogę zdradzić. Maria Nowakowska, dyrektorka festiwalu Detal Fest, przewodniczka po Łodzi, animatorka kultury i przede wszystkim wspaniała osoba. Z racji tego, że jesteś przewodniczką, chciałam Cię zapytać, bo aż się prosi, o Twoją ulubioną łódzką miejscówkę.
Wiesz co, myślę, że to będzie odpowiedź taka trochę niespodziewana, dlatego że ja najbardziej lubię miejsca, których nie znam.
Aha.
I to jest coś, co jest super fajne w naszym mieście, że mimo że eksploruję je intensywnie od 6 lat, cały czas są setki ulic, na których jeszcze nie byłam, domów, których nie widziałam.
Mhm.
Także cały czas odkrywamy coś nowego. I to jest właśnie chyba moje ulubione w Łodzi, że to nie jest tak, że już mam poczucie, że wszystko widziałam, jeżeli to jest jeden pałac, czy jedna willa, czy jedna kamienica.
Mhm.
Mam oczywiście z tego katalogu też swoich ulubieńców, ale najfajniejsze jest to, że to jest jak nieprzebrane pudełko pełne niespodzianek. Po prostu cały czas można je poznawać, można ich szukać, można się zachwycać, więc najbardziej lubię to, co przede mną.
Pięknie powiedziane. A powiedz, co najbardziej Cię zaskoczyło ostatnio na jakimś spacerze? Czy była jakaś rzecz, która po prostu nie widziałaś jej i nagle wow!
<laughs> Tak, chociaż to myślę, że taka rzecz, która była zachwycająca głównie dla mnie i dla osoby, która mi to pokazała, dlatego że mieliśmy wycieczkę szlakiem modernizmu, koncentrowaliśmy się głównie na tym powojennym, ale jedna z uczestniczek pokazała mi, że kamienica na rogu Wigury i Piotrkowskiej ma okna, które są odlane w taki sposób, że ich krawędź jest obła, tak jak witryny czasami też są takie właśnie zakrzywione, te narożne.
Ojej.
Nie widziałam jeszcze takiego rozwiązania w Łodzi, więc bardzo dziękuję anonimowej uczestniczce, która mi to pokazała, bo no właśnie, znam tę kamienicę, widziałam ją wiele razy, a akurat na ten drobny szczegół nie zwróciłam uwagi, więc to jest też piękne w detalach, że możemy się ich uczyć od innych.
Mhm, pięknie. A powiedz, tak mi teraz przyszło na myśl, czy to prawda, że chodząc po Łodzi należy patrzeć w górę?
To prawda, chociaż oczywiście należy uważać na swoje bezpieczeństwo, ale im dłużej chodzę po mieście, tym bardziej widzę, że tak naprawdę należy patrzeć na wszystko, co oczywiście jest trochę trudne.
Mhm.
Dlatego, że oczywiście piękne, figuratywne detale, czy to jakieś rogi obfitości, czy zwierzęta znajdziemy raczej na górze, ale to nie znaczy, że parter czy te miejskie posadzki są pozbawione detali.
Mhm.
W zależności od tego, jak zmienia się podłoże, nasz odbiór miejsca też się zmienia, więc teraz na przykład siedzimy na Tymienieckiego, gdzie cały dziedziniec wyłożony jest żeliwnymi płytami, które zostały wyniesione z jednej z łódzkich fabryk. I to też bardzo wpływa na nasz odbiór tego miejsca. One są w charakterystycznym kolorze, mają żłobkowaną fakturę i od razu wiemy, że to miejsce jest bardzo mocno związane z, no właśnie, tą przemysłową Łodzią i odczuwamy to być może trochę nieświadomie na poziomie butów, <laughs> ale jednak pokazuje to, że nie tylko do góry, ale też na dół i dobrze też na boki, więc generalnie warto po prostu chodzić i rozglądać się w każdą stronę.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Wspomniałaś o łódzkich fabrykach. Łódź kiedyś była miejscem przemysłu włókienniczego, a teraz jest miejscem przemysłów kreatywnych. Czy uważasz, że Łódź jest miastem sprzyjającym kreatywności, miastem kreatywności?
Myślę, że tak, z czego my mamy takie specyficzne uwarunkowania historyczne i przez to mam wrażenie, że szczególnie dobrze pasuje tutaj kreacja ex nihilo, czyli z niczego.
Mhm.
Dlatego, że wielokrotnie to miasto upadało i traciło właściwie wszystko albo prawie wszystko i się podnosiło. I stąd mam wrażenie, że to jest miasto, które być może ma trudniejsze warunki niż na przykład Warszawa, czy Wrocław, czy Kraków, czy Gdańsk, ale ma taką szczególną energię związaną z zaczynaniem od zera, od początku, od zera do milionera.
Mhm.
I myślę, że to się czuje w Łodzi właśnie taką energię, która bardzo mocno rwie do przodu, ale też wymaga dużych wyrzeczeń, więc to jest takie miasto, które myślę, że jest bardzo sprzyjające kreatywności, ale też przede wszystkim dla osób, które jednak mają trochę siłę.
Mhm. Mhm, dokładnie, masz rację. Jakie są twoje trzy pierwsze skojarzenia z Łodzią?
Na pewno, że jest mi miastem bardzo bliskim, ale może to nie jest najlepsza <laughs> odpowiedź na pytanie o skojarzenia. Jest bardzo witalna, w tym sensie to jest takie miasto niepokonane.
Witalne. Mhm, bardzo ładne słowo.
Dziękuję bardzo. Jest na pewno też wymagająca, bo to nie jest takie miasto dla każdego i po prostu trzeba się zakochać albo zrezygnować, więc to
Mhm. Podobno się albo kocha, albo nienawidzi. Nic pomiędzy.
coś jest chyba na rzeczy, to prawda.
<laughs>
I mam wrażenie, że cały czas nieodkryte, też trochę niedocenione. Jest jakiś problem z Łodzią. Wiele osób analizowało czemu i jaki.
Ale mam wrażenie, że Łódź nadal potrzebuje i jeszcze więcej miłości, jeszcze więcej uwagi, jeszcze więcej promocji, więc to jest takie miejsce, które po prostu musimy wykochać, jakby jutro miało nie być.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Masz rację zupełną. Powiedz mi teraz a propos wcześniejszego pytania o Łódź jako miasto kreatywności. Ty tak bardzo dużo działasz w tym mieście i jestem ciekawa, jaki jest twój przepis na kreatywność, na to, że ty ciągle, ciągle coś <laughs> robisz. Skąd bierzesz pomysły?
Wiesz co, ja myślę, że po prostu przestrzeń nie podpowiada, w tym sensie im dłużej patrzymy z uważnością, z wrażliwością, w dosyć powolnym rytmie, tym więcej rzeczy do nas mówi, tym więcej dostrzegamy, tym więcej jesteśmy w stanie nazwać.
Mhm.
W związku z tym to jest raczej kwestia takiego odkrywania, tak jak się, nie wiem, zakochujemy w kimś, z kim już jesteśmy długo po raz drugi, <laughs> że nagle okazuje się, że ktoś ma taką cechę albo tak się zachował, że mówimy, wow, nie, jest jeszcze lepiej niż było.
Mhm.
I chyba z Łodzią mam tak samo, że wydaje mi się, że to już jest po prostu max, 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 a potem się nagle okazuje, hej, to przegapiłam, tego jeszcze nie widziałam, to jeszcze można zrobić. I no to mnie napędza, to jest jakimś takim po prostu biegiem, czy nurtem, który mnie ciągnie naprzód.
Mhm.
Więc odpowiedziałam, że to właśnie jest takie bazujące na emocjach.
Piękne porównanie, bardzo mi się spodobało, naprawdę, bo czuć taką właśnie czułość w tym i że naprawdę kochasz to miasto.
No, <laughs> to prawda.
Pięknie. Z racji zbliżającego się festiwalu Detal Fest, opowiedz nam proszę o idei, o tym, jak powstawał, na pewno długo. <laughs> To już trzecia edycja, więc też możesz opowiedzieć o poprzednich edycjach, jak w ogóle do tego doszło i co będziemy mogli zobaczyć w tej konkretnej edycji trzeciej.
Tak, festiwal jest z nami od 2017 roku i dotychczas odbywał się w formule biennale, czyli co 2 lata, co pozwala właśnie mieć taki jeden rok planistyczno-oddechowo-kreacyjny, a następny już jest taki wykonawczy, więc to jest fajny rytm, chociaż zawsze się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby robić co rok, bo wtedy ludziom by się utrwaliło, że to jest jednak, no właśnie, taka rzecz obecna z maksymalną <laughs> częstotliwością na mapie łódzkich festiwali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o poprzednie edycje, pomysł wziął się z tego, że jak zaczęłam zajmować się detalem w 2014 roku, to po jakichś 2 latach okazało się, że takich zapaleńców jak ja jest w Polsce więcej. Pomyślałam, że byłoby super po prostu się spotkać, poznać, opowiedzieć swoje historie i stworzyć jakieś takie detalowe środowisko.
Mhm.
I to był pomysł na pierwszą edycję, żebyśmy po prostu wszyscy przyjechali i się poznali. Było to strasznie partyzancko robione, ale myślę, że wyszło całkiem fajnie. Bardzo dużo osób nam pomogło. Piwoteka Narodowa nawet uwarzyła piwo festiwalowe, więc dużo takich ciepłych zaskoczeń.
Mhm.
Druga edycja, która odbywała się w 2019 roku, mam wrażenie, że już była tak lepiej przygotowana od takiej strony właśnie organizacyjnej i logistycznej. Chociaż przyznam, że tę pierwszą partyzancką też bardzo dobrze wspominam, bo ona właśnie była taka łódzka, taka ex nihilo.
Mhm.
Osiedliśmy wtedy w Pałacu Poznańskiego, gdzie odbyły się prelekcje, była też seria towarzyszących warsztatów, wystaw. Były też rozgrywki w grę detalową, którą wydałam, więc
Grałam, grałam.
to już bardzo się cieszę, mam nadzieję, że się podobało.
<laughs> Tak.
No a ta edycja jest pierwszą edycją, która jest edycją tematyczną i myślę, że festiwal zostanie już tematyczny w tym sensie, że każda kolejna edycja też będzie miała jakiś motyw przewodni.
Mhm.
Ten jest dosyć nietypowy i zrodził się tak naprawdę podczas roku pandemii, ponieważ ja jestem osobą przyzwyczajoną do bardzo częstego podróżowania i jak nagle był lockdown, a później były troszkę rozluźnione, ale jednak też obostrzenia, no to miałam taką potrzebę ruchu, że po prostu zaczęłam chodzić po województwie.
Mhm.
Wsiadałam w kolejkę ŁK, wysiadałam na jednej stacji i po prostu dochodziłam do drugiej.
Mhm.
Oglądając zupełnie inny krajobraz, pejzaż i architekturę niż dotychczas, no bo tego nie da się przełożyć jeden do jednego z Łodzią. Pomyślałam, że w ogóle nie mam języka do opisu tego, co widzę, że nie do końca rozumiem, skąd się wzięło i że to wszystko jest w sumie mega ciekawe, jest bardzo dużo do przeczytania na ten temat i że chętnie zaprosiłabym osoby, które zajmują się właśnie takim dziedzictwem, czy krajobrazem, architekturą na wsi, poza dużymi ośrodkami, po to, żeby pokazały to, czego ja nie umiałam opisać swoimi oczami.
Mhm. Mhm. Mhm.
I rzeczywiście udało się zaprosić 14 osób z bardzo różnych dziedzin, z bardzo różnych stron Polski, które będą opowiadać od dziedzictwa kamiennego, od tego, co można zrobić na wsi z kamienia, przez nietypowe budulce, budynki tworzone, nie wiem, z sierści, z łoju, z żużlu i tak dalej, i tak dalej, <laughs> tak.
Mhm. Ojej.
Przez zdobienia, które mają różne znaczenia związane z antropologią czy z etnografią.
Mhm.
Ale mamy też kilku prelegentów z mniejszych miast, takich jak Zgierz, Białystok czy Dąbrowa Górnicza, bo chciałabym, żeby ta prowincja ukazała całą swoją złożoność, bo jak mówiłem, prowincja to jest w ogóle słowo, które źle się kojarzy i tak już zbija wszystko w taki, tak, taki jeden kłąb.
Mhm. Tak, tak. Tak, jest dość pejoratywne. Aha.
I pomyślałam, że dobrze będzie je rozbroić, stąd tytuł przewodni, motyw przewodni tej imprezy, czyli Nie miasto. I w tym przysłowiowym niemieście będziemy odkrywać różne aspekty detalu.
Super. Nie możemy się doczekać tego festiwalu i jako patroni medialni serdecznie zapraszamy wszystkich słuchaczy. My na pewno będziemy wspólnie z Marią eksplorować każdy detal w naszym mieście i wnie mieście także.
O, super.
Mario, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i życzę Ci bardzo dużo siły na ten festiwal.
Dziękuję pięknie. Dziękuję, bo na pewno się przyda. Ja wszystkich zapraszam i na festiwal, i na spacery. I do zobaczenia w Łodzi i nie mieście.
Do zobaczenia!